Orędzie Maryi przekazane do Jennifer trzydziestego pierwszego maja o godzinie szesnastej. Moja córko, przychodzę z pokojem nieba. Przyznano mi ten czas, abym zjednoczyła świat. Poprzez moc Ducha Świętego przyniosłam na świat mego Syna, a teraz jestem tutaj, by przywieść świat do mego Syna. Moje dzieci, za kim idziecie? Czy wasza dusza jest kierowana przez tych, którzy żyją w prawdzie mego Syna Jezusa? Czy też przez tych, których diabeł używa w celu niszczenia, poprzez życie według sposobów tego świata? Szukajcie pokory, moje dzieci, a ją osiąga się przez poddawanie się Bożemu planowi, przez pokładanie całej waszej ufności w Ojcu Niebieskim oraz w misji, którą On wam powierzył, żebyście się spełniali na tej ziemi. Wasz czas na tej ziemi jest cenny i nie ma być marnowany. Podążajcie za moim Synem. Przyjmijcie swoją kalwarię poprzez akty pokuty. Dzięki modlitwie i postowi zaczniecie mniej pragnąć tego świata, a więcej woli Ojca. Z każdym paciorkiem różańca jednoczycie się z Trójcą Świętą. Każdy paciorek różańca, każde zdrowaś Maryjo okrywa was moim płaszczem opieki. Ja jako czuła matka wyciągam ku wam swą rękę, by zaprowadzić was do domu, do nieba. Niech pokój mego Syna Jezusa pozostanie w waszym sercu.